Polecanki Sulejanki. Książka o śmieciach Stanisława Łubieńskiego, znanego z prześwietnej książki 12 srok za ogon. Śmiecie wydają się nie mieć czegokolwiek wspólnego z przyrodą i obserwacją ptactwa, jednak śmiecie, tak jak ptaki, mają swoje habitaty. Tutaj jesteśmy w habitacie Mój świetnik przydomowy, na którym znajdują się takie rzeczy jak łubianka po truskawkach, jakieś zabawki, karton po fotelu, no cały zestaw tego, czego ludzie używają i już nie potrzebują. I o takich też przedmiotach, których już nie chcemy, które są rewersem naszego codziennego życia, pisze Stanisław Łubieński. O przedmiotach małych, aczkolwiek bardzo znaczących, o wielkich śmieciach, które zaśmiecają nasze oceany, lasy i pola. I pisze o tym, w jaki sposób te śmiecie opisują nasze życie. Stanisław przekonuje, że jest to jedna z najbardziej przekonujących metafor, a jednocześnie jeden z najbardziej obciążających materialnych rezultatów naszego bycia na tej planecie. Opowiada o swojej nerwicy ekologicznej, która każe mu tych śmieci szukać, się nimi martwić i o tym, jak boi się, że niewiele to znaczy w takiej większej narracji o tym, co robimy ze światem. Wyszukuje śmieci dziwne, wyszukuje śmieci, które starają się jakoś wejść w dialog z przyrodą i te, które jej najbardziej szkodzą. Jest to trochę taki rodzaj gabinetu osobliwości, który nas wszędzie otacza i jest to rodzaj pracy z uważnością, bo tych śmieci zwykle na co dzień nie zauważamy, a gdybyśmy to robili, może lepiej dbalibyśmy o planetę, o swoją codzienność i mniej byśmy się tych śmieci bali, a bardziej potrafili z nich korzystać. Jest to świetna książka, nie tylko w duchu zero waste, ale w ogóle w duchu refleksji nad naszym stylem życia, który ma ogromne znaczenie nie tylko dla przyszłych pokoleń, ale też w ogóle dla sposobu naszego funkcjonowania z rzeczywistością. Stanisław Łubieński zastanawia się także nad tym, co stoi za tym, że coś jest śmieciem, a co nie. Jak dokonujemy tego rozróżniania na to, czego nie potrzebujemy, a co jest nam niezbędne i kto właściwie za nas tego rozróżnienia dokonuje. Czy to jesteśmy na pewno my, czy może producenci tych rzeczy, które potem uznajemy za śmieci. Ile czasu nam się coś przydaje? Kto reguluje ten czas? Do dzisiaj świeci w latarni w Stanach Zjednoczonych żarówka, która w 1901 roku została tam zainstalowana, a iPhony psują się po kilku latach, czy komputery. Więc zanim zostawimy taki piękny gabinet osobliwości na śmietniku, może warto się zastanowić, czy nie możemy czegoś z tymi śmieciami zrobić, czegoś twórczego, żeby nie zaśmiecały nam przyrody i pozwoliły nam żyć w czystym świecie dłużej. Bardzo polecam. Wydawnictwo Agora, Stanisław Łubieński, książka o śmieciach.